My o tym mówimy razem z Magdaleną Pecką, która dla Państwa prognozy pogody sprawdza. No w górach pięknie.
Pięknie i to jeszcze mogliśmy podziwiać właśnie przy błękitnym niebie. Zdecydowanie taka zima jest najlepsza, ale rzeczywiście dzisiaj w górach silniejszy wiatr, no i postępuje odwilż, temperatura zacznie wzrastać, więc też tych białych krajobrazów na zachodzie będzie coraz mniej.
No właśnie, patrzymy na te mapy z marznącym deszczem. Za chwilę w szczegółach Magda Państwu opowie o tej najnowszej prognozie pogody.
Z najświeższymi informacjami pogodowymi sprawdzamy, gdzie najchłodniej, a najniższe wskazanie odnotujemy aktualnie w Terespolu, gdzie na termometrach minus 14 stopni. Nieco cieplej w Zgorzelcu, gdzie aktualnie termometry wskazują 4 stopnie powyżej zera. Opady deszczu występują na północnym zachodzie naszego kraju, również na Kujawach. Tutaj opady marznące, na drogach niebezpieczna gołoleć. W kraju również występują marznące mgły. Taka sytuacja na ziemi łódzkiej. Natomiast na zachodzie mgła tylko ogranicza widzialność, tam temperatura powyżej zera, więc nie jest ona marznąca. Silniejsze porywy wiatru odnotowujemy już w górach i nad morzem. Sprawdzamy, co będzie czekać nas w ciągu dnia. Nad Polską ciepły front atmosferyczny, za którym napływa do nas ciepła masa powietrza. Opady marznące występować będą od Pomorza Środkowego przez Kujawy, ziemię łódzką po Polskę południową. Uważajmy, w tych miejscach na drogach będzie bardzo ślisko, nie tylko na jezdniach, ale także na chodnikach. Dodatkowo utrzymujące się mgły w pasie Polski Zachodniej. Tutaj występować będą na ogół opady deszczu. Miejscami również może popruszyć śnieg. Taka sytuacja na Lubelszczyźnie. Natomiast tak jak widzimy, mróz utrzyma się jeszcze na Suwalszczyźnie, gdzie termometry wskażą minus 7 stopni. Cały pas Polski Wschodniej z temperaturą poniżej zera. Warunki biometeo przez dużą ilość chmur, występujące opady, silniejszy wiatr będą dzisiaj niekorzystne. Na teraz o pogodzie to wszystko. Do zobaczenia niebawem.